Jesteśmy na Międzynarodowych Targach Spożywczych w Expo 21 w Warszawie. Jesteśmy na stoisku, gdzie właśnie panowie pokazują, jak się piecze się pieczywo. Proszę powiedzieć przede wszystkim, co można tutaj zobaczyć, a przede wszystkim, czego można tu skosztować.
Znaczy u nas możemy skosztować drożdżówek, chlebków, teraz się piecze focaccia. Tak naprawdę wszystko, co tam wpadnie nam do głowy, to robimy. Przede wszystkim stawiamy na słodkie drożdżówki, no bo to ludzie jakby tutaj najbardziej lubią, to się szybko rozchodzi. No i tak, i generalnie promujemy dobry produkt, żeby to wszystko, żeby ludzie korzystali z polskich, zdrowych produktów.
I co najważniejsze, z tego co właśnie tutaj pana obserwuję od kilku dni, każdy z odwiedzających może sobie nieodpłatnie wziąć czy to chlebek, czy kajzerkę, czy chociażby drożdżówki.
Tak, oczywiście, wszyscy mogą się częstować, jakby my robimy tylko pokaz i rozdajemy te rzeczy, nic nie sprzedajemy, żeby ludzie mogli sobie zasmakować tego, jak można w prosty i uczciwy sposób zrobić dobre smakołyki.
Nasuwa się pytanie, jakiego zboża używacie, albo inaczej powiem, jakiej mąki używacie właśnie do waszych wyrobów?
Przede wszystkim pszenicy, orkiszu, używamy też zbóż pradawnych, takich jak płaskurka, samopsza, jęczmień czarny. Jakby wszystko, co było kiedyś i co jest teraz dostępne, z tych pradawnych te zboża, które wracają do nas, do użytku, także jakby wszystko, co mamy dostępne na naszych polach.
Jak pan ocenia zainteresowanie waszym stoiskiem, waszym pokazem, pokazami?
To znaczy ja uważam, że zainteresowanie jest duże wtedy, kiedy wyjmujemy coś z pieca. Wszyscy ludzie nagle przychodzą i smakują, także no myślę, że z pochwał, które dostaliśmy za nasze wypieki, to zainteresowanie jest dość spore.
Jeszcze proszę naszym widzom przedstawić z imienia i nazwiska oraz pana funkcję.
Ja jestem Juliusz Gozdek, jestem piekarzem. Obecnie zajmuję się rozwojem piekarni hotelowych, więc jestem takiego swojego rodzaju freelancerem.
A jak to u pana się stało się, że w życiu, że pan został tym piekarzem, bo jednak nie każda osoba ma taką zdolność, ma takie zamiłowanie, aby jednak rozwijać się w tym kierunku.
Ja 12 lat byłem kucharzem. Zawsze byłem z zamiłowania też piekarzem, piekłem sobie w domu, w pracy. No i potem w pewnym momencie stwierdziłem, że przejdę już w 100% na piekarnictwo. Jest to bardzo spokojny i bardzo oddający zawód, że jak już się postarasz i coś zrobisz dokładnie, to efekty widać bardzo szybko, no i można tego wszystkiego spróbować przede wszystkim, tak? Mnie też najbardziej do tej pracy pchają pochwały ludzi, bo jakby nie ma nic lepszego niż usłyszeć od kogoś, że coś się dobrze zrobiło. A w moim wypadku to jest bardzo proste, bo piekę bułeczki, chlebki, daję do spróbowania, czy sprzedaję i wszyscy zawsze są zachwyceni, także mnie to napędza tylko do pracy.